Witajcie, witajcie ponownie. Dzisiaj chciałem poruszyć temat o gołąbkach, bo to się pojawiają często te same pytania, więc myślę, że taki filmik jak zrobię będzie dobrze. Gołąbek tego rodzaju grzybów mamy ponad 100 gatunków w Polsce. Na świecie dużo więcej. Znaczy różnie jest podawane od 100 do 200 w Polsce, więc nie będę dokładnej liczby określał, bo nie jestem w stanie, pewnie nikt nie jest w stanie. <clears throat> Ale co chciałem powiedzieć. Jak sami widzicie, gołąbki są różnej maści, różnej barwy. Nawet dwa z tego samego gatunku. Zobaczcie, na przykład ten gołąbek. Nie będę ich tu omawiał konkretnie, ale chcę wam pokazać, że zobaczcie, te dwa gołąbki. To są te same gołąbki. Ten, zobaczcie, jaki spękany i jest jasny na kapeluszu, a ten już nie jest tak popękany i niejasny. A to jest dokładnie ten sam gołąbek. Więc gołąbki ciężko jest dokładnie oznaczać. Akurat w tym przypadku może nie, ale ogólnie dużo gołąbek jest takich, które mają jakieś swoje cechy charakterystyczne i te gołąbki jest dosyć łatwo wtedy oznaczyć. Na przykład tak jak ten, na którym widzicie brakuje skórki na krawędzi i tak wygląda. Niektóre gołąbki w przekroju, na przykład jak ten, będą miały komory. Akurat nożyk mam zajęty, więc będzie mi ciężko, ale postaram się tu pokazać. O, zobaczcie, jest taki komorowy, po prostu ma takie dziury w środku. Ojej. O. Niektóre są bardziej garbowane na brzegu. Niektóre na przykład z gołąbków są bardziej o takiej barwie na przykład fioletowej. Trochę drugie mają na przykład bardziej więcej zielonego. Niektóre mają blaszki, które się nie łamią. Tak w tym przypadku. A w innych na przykład przejedziemy. Może akurat ten jest jakiś taki obeschnięty, ale weźmiemy, o tego weźmiemy na przykład. I tu blaszki będą, widzicie, przejeżdżam palcem i się łamią. Także gołąbki to jest bardzo trudny temat, bo jest ich bardzo dużo. Ogólnie gołąbki bierzemy na smak, czyli robimy próbę smakową. Urywamy kawałek gołąbka Bierzemy do ust i sprawdzamy, czy smak jest łagodny, czy nie. Jak jest jakiś nieprzyjemny, piekący, taki gołąbek jest na pewno, znaczy raczej jest niejadalny. Nie wszystkie, bo niektóre są nawet piekące, ale żeby jakiś standard przyjąć, to więc uważamy, że już jest niejadalny. Tak możemy tylko postąpić w przypadku gołąbków, które potrafimy rozróżnić, że to jest gołąbek, tak? Tu macie różnych, naprawdę różnych gołąbek w różnych kolorach, o różnych twardościach. Niektóre są na przykład bardzo kruche, niektóre są bardzo zwarte i twarde. Ale to musimy wiedzieć, że to na pewno jest gołąbek. Tu Wam poobracam, pokażę Wam. Może utrwalicie sobie, jak wyglądają gołąbki. Nie mają żadnych pierścieni. Trzon blaszki i to tylko tyle. O, zobaczcie. Widzieliście, że wszystkie, znaczy wszystkie, no większość tutaj była różnych. No nie wszystkie, bo niektóre były z tego samego gatunku. Ale zobaczcie, że jakąś cechą wspólną, jak one wyglądają. To taka po prostu, ten filmik po prostu powstał tylko po to, żeby Wam jakoś tam w miarę uświadomić, jak one wyglądają. Czyli takie próby smakowe na gołąbkach są bezpieczne i nie ma się co obawiać, ale musimy być pewni, że to jest gołąbek. Znaczy na mleczajach możemy wykonywać również i na borowikach, bo możemy też trafić na borowiki gorzkie, więc też powinniśmy takie próby wykonywać. Czyli tylko te grupy, czyli tą grupę gołąbek, grupę mleczai i grupę borowików możemy w ten sposób sprawdzać. Wtedy na mleczajach będziemy wiedzieć, czy są piekące, czy nie, a na borowikach na przykład, czy nie są gorzkie. W gołąbkach, czy też są gorzkie, piekące. Wtedy ominiemy, unikniemy bardziej zatrucia, o tak to powiem. Często uważają ludzie, że tylko czerwone są albo trujące i jadalne. W czerwonych też, jak widzieliście, o takiej czerwonej barwie pokazywałem gołąbka złotawego. Będzie normalny miał smak, będzie łagodny i bardzo smaczny. Ale możecie też trafić na gołąbka bardzo podobnego, który będzie na przykład gołąbek wymiotny i będą wtedy zaburzenia żołądkowo-jelitowe.
Więc tak naprawdę najlepsza, który oczywiście ten gołąbek wymiotny jest piekący. Więc starajcie się unikać piekących, gorzkich, nieprzyjemnym zapachu gołąbek, a zbierać te po prostu smaczne. I ładnie, ładnie pachnące i ogólnie o jakimś przyjemnym smaku. Podsumowując, zbieramy tylko gołąbki, które znamy najlepiej, albo po prostu wykonujemy próbę smakową, jeżeli wiemy, że to jest gołąbek i jest dobry w smaku, tak? Łagodny. Resztę gołąbek nie zbieramy. I to tylko będzie tyle. Pozdrawiam wszystkich, cześć, do usłyszenia, pa.